Hey, baby, you're irresistible. Hey, baby, you're so powerful.
Dzień dobry!
Cześć! Cudownie, że jesteś. Czekałam już na Ciebie.
Cześć, kochana. Miło Cię widzieć.
Ciebie też. Opowiadaj, czego potrzebujesz, na jaką okazję.
Moja droga musi być minimalistyczne.
Aha.
Na galę, gdzie otrzymuję nagrodę.
Co to za gala?
Nie mogę na razie zdradzić, ale zostałam tam nominowana w kategorii szerzenia niezależności kobiet.
Dobra. O Jezu, super.
Więc chciałabym, żeby to było minimalistyczne, nie skromne wieczór.
To jest wieczór, rozumiem.
Obowiązuje dress code, to strój wieczorowy.
Dobra, ja mam dla Ciebie kilka szybkich pytań, dzięki którym dowiemy się dokładnie, jakiej sukni potrzebujesz, a zaraz potem będziemy mierzyć.
Dobrze.
Długa czy krótka?
Długa.
Gładka czy we wzory?
Gładka.
Koronki czy tafta?
Koronki.
Czarna czy czerwona?
Czerwona i czarna.
Sexy czy elegancka?
Sexy.
Rybka czy księżniczka?
Rybka.
Dekolt w kształcie literki V czy hiszpański?
V.
Błysk czy mat?
Mat.
Perły czy kryształy?
Kryształy.
Czyli wiemy, czego szukamy. Chciałabym, żebyś znalazła też tutaj dla siebie jakieś propozycje. Ja też dla Ciebie coś przyniosę i mierzysz. I mam nadzieję, że wkrótce wyjdziesz w pięknej sukni. Czy na koniec zdradzamy, w jakiej sukni idziesz na galę, czy to jest tajemnica?
Na razie się zastanawiam.
Dobra, czyli jeszcze mamy chwilę, żeby to sobie ustalić. No to świetnie.
Może tajemnica?
Tajemnica i wtedy na Insta Twoim zobaczą, w czym wyszłaś.
Dokładnie, no to umowa.
No to proszę bardzo.
Mamy to.
Tada!
Bardzo czerwona. <laughs>
Ale czekaj, jest dużo rzeczy zgodnie z założeniem. Dekolt w kształcie literki V, sexy, obcisła, długa.
Bardzo mi się podoba, ale mam jedną wątpliwość. Ostatnio byłam na ściance w takiej szarej sukience, bardzo podobnej, zbliżonym kolorem do tej. No ta jest trochę bardziej w lawendowy ma odcień.
Mhm. Tak.
I totalnie nikt nie zauważył mojej sukienki, mimo że była od mega projektanta, zaprojektowana dla jeszcze większej gwiazdy niż projektant.
Kto jest większą gwiazdą <laughs> niż Sylwia Bomba?
Niż projektant? Nie, mam na myśli, że była to sukienka Dolce i Gabbany dla Kim Kardashian, więc jakby nie wiem, kto jest większą gwiazdą, Kim Kardashian czy Dolce i Gabbana, no bo my to wiadomo, że my przed.
<laughs> Okej. Czy Sylwia Bomba? Ha!
<laughs>
<laughs>
I nikt nie zauważył tej sukienki, mimo że była naprawdę z klasą i bardzo stylowa, to kolor na ściance powodował, że znikała.
Piękna była. Dobra, ale jaki był kolor ścianki? Bo mi się wydaje, że to ma kluczowe znaczenie.
Tam był czarny.
Okej, no dlatego nie zaistniała.
Tak. Co myślisz?
Boisz się teraz tego koloru.
Tak, kocham ten krój, kocham to, że podkreśla moją talię, że widać moje biodra, lubię tą długość, podoba mi się cały tył, kocham ten dekolt, lubię tutaj swoje obojczyki, ale nie wiem, czy ten kolor.
Aha. Dobrze, a ten model w innym kolorze byłby dla Ciebie opcją. Na przykład w czerwieni albo w czerni.
Oczywiście, a tak?
Okej. Natomiast wiesz, to jest kolor, który jest teraz bardzo modny. I na przykład biorąc pod uwagę, że ścianka będzie biała, Na pewno będziesz wyglądała bardzo elegancko. Ten kolor ma w sobie dużo klasy. Jest taki nobliwy. I pomimo tego, że jesteś turbo seks bombą, to ten kolor jakby trochę, wiesz, osadza całą tą stylizację, no.
Słowo klucz. Łagodzi. No dobrze, do tego ładny kolczyk, rozumiem i jestem gotowa.
Tak, tak. Ale jesteś chyba gotowa mierzyć kolejną, co?
Zdecydowanie.
Tak jest. No to kolejna, dzięki.
Tada!
No powiem Ci jednak czarny to czarny, co?
Ja kocham czerń i kocham ten krój.
Z jednej strony ona jest taka turbo klasyczna, ale z drugiej jednak ma w sobie ten seksapil.
Ja lubię nogę, prawda? Lubię udawać Angelinę.
Lubię nogę.
<laughs> Lubię asymetrię, bardzo lubię asymetrię. Robi ładną talię i tutaj wszystko ładnie ukrywa, więc no bardzo myślę, że bardzo pasuje na tą okazję.
Tak, taka to jest stylizacja taka w punkt, mam wrażenie.
Tak, ani za dużo, ani za mało. Wiesz, o co chodzi?
Tak.
Przez to, że tu się jest trochę pokazane, tam się dzieje, ale tak, tak.
Ale ten czarny kolor dodaje takiej elegancji, że na biznes to jest okej.
I nawet gdyby była, tego nie miała, to by było nie to, a przez to, że jest to, to jest tak też trochę nowocześnie, modowo, wiesz.
Modowo? Czyli coś wybranego mamy, ale możemy zobaczyć, czy coś jeszcze innego znajdziemy.
No ja myślę, że tak, jak ja już przyjechałam, to mierzymy.
No oczywiście, no dobrze, dobrze, dobrze.
No to lecę. Ta ta da ta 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 da ta ta.
Ta, ta, ra, ta, ta. Uu!
Co ci to przypomina?
Czujesz ten klimat?
Czuję ten klimat?
I w tym odcinku musimy pożegnać.
Sylwię Bombę i Jacka Jeszkę. <laughs>
<laughs> Słuchaj, w tej kiece na pewno byś została.
No też tak myślę, powiem ci szczerze, że to była sukienka, która na wieszaku mi się nie podobała.
Tak, i zmusiłam Cię, żebyś ją przymierzyła.
Zmusiłaś mnie wszelkimi możliwymi sposobami i bardzo Ci za to dziękuję, bo jest, no powiem Ci, że zjawiskowa.
Miała być czerwień, więc jest, ale faktycznie trochę tutaj dodałyśmy blasku i mieni się, mieni, dzieje się.
Dzieje się, uważam, że jest to przepiękna sukienka, natomiast niestety nie na tą okazję. Ale mam już okazję, na którą możesz mi ją wypożyczyć.
Tak? Jaką?
No moje urodziny. Za chwilę, 18.
Dobrze. No na osiemnastkę przekonałaś. <laughs>
No dobra, to jeszcze jedną mamy. I tej ostatniej to nie mogę się doczekać.
Tak. Słuchaj, ty mi powiedziałaś, że nie jesteś przekonana co do dołu tej sukni.
Tak, ja nie lubię tego paska.
Czyli te krynoliny Cię denerwują.
Tak, tak.
Chciałabyś, żeby ona nie miała tych krynolin.
Tak, jeżeli by można było ją, to było fantastycznie.
Dobra. Tak, takie rzeczy to robimy na pniu.
I biorę ją na urodzinki.
No, to będziesz nieźle wyglądała na swoich urodzinkach, już współczuję Twoim gościom. <laughs>
Ale pamiętasz, jako jedyna mnie obroniłaś? Pamiętasz to?
Tak, jak
Obroniłaś moją sukienkę, która była w kolorze brzoskwiniowym.
dokładnie na ślubie, gdzie byłaś gościem, wszyscy zjechali sytuację, że w ogóle przebiłaś pannę młodą.
Tak, tak. Od góry do dołu. Tak. A ty jak...
No ale sorry, jesteś Sylwią Bombą, jakby taką masz urodę, taką masz figurę, wiadomo, że jesteś osobą, która rzuca się w oczy i jak zaprasza się Sylwię Bombę na swoją imprezę, to trzeba unieść te konsekwencje.
Mam nadzieję, że zaprosisz mnie na swoją kolejną imprezę. <laughs>
Słuchaj, ja będę robiła dziesięciolecie ślubu, jesteś moim gościem.
Jest. I mam już nawet sukienkę.
Tak.
To lecę po następną.
Tak, proszę bardzo.
Down, down, da, down, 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 da, down.
Ty słuchaj, czyli to jest kolor z tego wesela, na którym zrobiłaś taką furorę.
Tak! Na którym ty mnie obroniłaś, ale ja ci coś pokażę, nie wiem, czy ty wiesz. Jest tak.
Ciach.
Jestem motylem. Byłam motylem, ale już nie jestem.
Albo nie. No jak Ci się podoba ta opcja zmiany?
No, to jest, słuchaj, sukienka, dziękuję ci.
Daj, zabiorę Ci.
Jak pamiętasz, jak weszłam do salonu, to powiedziałam, ta i żadna inna.
Mhm.
No i ta mi się bardzo podoba. Czy ona jest biznesowa, Izabelo? To jako specjalistka oceń. Skromna jest, to już ustaliłyśmy.
Tak, skromna. To jest słowo, które opisują <laughs> najlepiej. Powiem Ci tak, jeśli ona jest skromna, to i biznesowa może być.
Słuchaj, ja lubię rzeczy minimalistyczne.
Totalnie widzę to.
Minimalistyczny bardzo krój, a to, że coś tam się dzieje, no to musi się coś dziać. Nie, a teraz pytam cię poważnie, bo <laughs> serio, dokładnie.
Słuchaj, bez znaczenia, teraz serio. Wyglądasz w niej zjawiskowo. Na pewno to jest sukienka, która przyciąga wzrok, natomiast jednocześnie, tak jak powiedziałaś, ma dosyć prosty krój, bardzo delikatny kolor. No i wyglądasz w niej bardzo elegancko, ale jednocześnie elegancko nie wyklucza sexy, tak jak kawa nie wyklucza herbaty. I na pewno wyglądasz jak kobieta sukcesu w takiej propozycji. Czy czułabyś się dobrze na takiej gali w tej sukni?
Kocham tą sukienkę i wiem, że na pewno kiedyś w niej wyjdę, <laughs> ale nie wiem, czy teraz.
Mhm. Mhm. Nad którymi sukienkami się najbardziej zastanawiasz? Na tą galę konkretnie. Biznes, kobiety, wsparcie.
Czerwona, zdecydowanie urodzinowa.
Tak?
Już ustaliłyśmy.
Czyli z gali odpada. Mhm.
Pierwsza, zdecydowanie kocham ją, ale nie w tym kolorze, czyli szyjemy czerwoną.
Okej. Dobrze. Tak jest.
Czarna jak najbardziej tak i ta jak najbardziej tak.
Aha.
Czyli tak, robimy głosowanie.
Czyli zastanawiamy się między czarną a tą. Czyli nie podejmujesz decyzji sama, chcesz głosowanie?
Nie, no właśnie chcę głosowanie. Ja nie jestem obiektywna.
Dobra. Dobra, ale głosujemy po prostu tu kolektywnie.
Wszyscy, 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 no.
Dobra. Proszę bardzo. Czarna, czarna. Czekaj, tu na tej ręce jest czarna, a tu na tej różowa.
Czarna.
Różowa.
Różowa. Różowa.
Aha.
Czarna. Jezu! Ty i mamy Twój głos i mój głos. <laughs> Możemy wyrównać.
Zaczynaj.
Jest mi turbo ciężko.
Ale bądź obiektywna, pamiętaj.
Nie no, obiektywnie wyglądasz w dwóch doskonale. To jest kwestia, co bym założyła na biznesową galę. I uważam, że założyłabym czarną, ale myślę, że ja jestem bardziej zachowawcza od Ciebie. Plus czarny kolor może być bardzo powtarzalny na tej gali. Jednocześnie przez nasze plotkarskie media może być bardzo dobrze oceniony, bo jakby w mediach bardzo lubimy taki rodzaj zachowawczości.
Grzecznie, tak.
Ale gdybym była tobą, poszłabym w różowej.
A ja wybieram czarną. I mamy 4 do 4.
I co teraz?
Idziemy na ulicę, dawaj!
Na ulicę! Ale nie widzieli Cię w czarnej.
No właśnie.
To im opowiemy, że też wyglądałaś zajebiście.
Nie, nie uwierzę.
Mogę mieć jedno pytanie do pana? Oh, can I have one question to you? Do you think that dress would be suitable for a business gala?
Business gala
Biznes.
Yeah.
is at night or it has to be darker.
At night? It has to be darker. So what would you say for a black one?
Black or blue?
To ja przebiorę się w czarną. I can wear black.
Black or blue? He says black, it's too bright, za jasna.
To co, iść się przebrać w czarną?
Myślę, że już pan nie będzie czekał, aż się przebierzesz, ale myślę, że czarna mówi.
Wygrała. Thank you.
Okay, thank you so much for your help. Thank you. <laughs> Widzicie? I wychodzi na to, że trzeba spotkać odpowiednie osoby na ulicy, które po prostu znają się na temacie. Ale ja od razu wykukałam, że pan jest elegancki, światowy. <laughs>
No to mamy. Głos ludu zdecydował. Sylwia Bomba idzie w czarnej. No.
Ale zobacz, jakiego w ogóle eleganckiego gościa wyrwałyśmy. Od razu.
Idealne były. Od razu bym go wzięła na tą kolację biznesową.
No.
No, czyli co?
I ten w ogóle znał się.
Czyli tą odkładasz,
Tak, to będzie też dla Ciebie na inne wyjście, a bierzesz czarną.
a biorę czarną. Dziękuję ci. Było super.
Jesteśmy w ogóle to jest taki rodzaj dream team. Musimy to powtarzać.
A nie znasz takiego powiedzenia, że każda blondynka powinna mieć swoją brunetkę i brunetkę swoją blondynkę?
Girls power. Thanks.
Jeśli spodobał Ci się ten odcinek i masz ochotę na więcej, sprawdź moje wcześniejsze materiały i koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Wtedy nie ominą Cię żadne nowości. Do zobaczenia za tydzień.